Jedź tylko do innych pociągów, nie rozpędzaj się. Ojej, dobrze, papo Smerfie, już jadę. Zaparkuję tutaj. <laughs> Ojej, zróbcie może troszkę miejsca, chłopcy.
Morco y Mali.
Następny pociąg, jaki chciałbym wam pokazać, jest bardzo, bardzo stary.
Ahora, en Disney Junior.
Pracował nawet z dinozaurami. Ojej, aż taki stary? Tak, Gradobitko, nawet sobie nie wyobrażasz. To jest ten pociąg, nazywa się Samson. Ma wagon z dinozaurem, bo jest bardzo, bardzo stary. Piękny. A mogę się nim przejechać? Nie uszkodzę go? Nie, śmiało, wsiadaj.
Coming up, it's the Lion Guard.
Iu, hu, hu, ziu. Ale fajna zabawa. Papo Smerfie, papo Smerfie, pokaż nam jeszcze, co tam masz w swojej kolekcji. Ten niezwykły kolega mój nazywa się Edek. Pomalowany został tak, bo to jest jego szybsza wersja. Ma specjalną turbinę, dzięki której jeździ szybciej. Mm. I zobaczcie, u góry ma namalowaną błyskawicę i dlatego jest naprawdę bardzo szybki. Jest fantastyczny i ma żółte elementy, tak jak moje włosy. To super, przejadę się nim. Hurra! Woo!
Now, it's PJ Masks.
Uważaj, Smerfetko, jest naprawdę bardzo szybki. Ziu! Haha. Oj, przepraszam, Gradobitko, przepraszam, nic ci się nie stało. Nie, wszystko w porządku, Smerfetko. Uff, ale tak strasznie się wystraszyłam. O, przepraszam, nie chciałam ci zrobić krzywdy. Nie, w porządku, ale jakby coś się stało, zawsze możemy zadzwonić do, po karetkę. Ale to może już nie dzisiaj. Dobrze. Uff, uff, papo Smerfie, papo Smerfie, widzę jeszcze coś dziwnego. To chyba nie jest pociąg. A, mówisz o tym. <laughs> Ha, ha. Bardzo jesteś spostrzegawcza, Smerfetka. To jest wagon. Wagon jest bardzo nieznośny, dlatego nazwany został właśnie nieznośnym wagonem. Ojej, a co robi nieznośny wagon? No cóż, często utrudnia pracę pociągom, przeszkadza bądź spowalnia je, a także bardzo często się z nich wyśmiewa. Oj, to niedobre, ja się nim nie chcę przejechać, a ty, Gradobitko? Ja też nie, papo Smerfie, odstaw go po prostu w miejsce innych pociągów. Już. Widzisz, mówiłem, żebyś był grzeczny, bo nikt nie chce tobą jeździć.
Now it's Doc McStuffins.
Uff, papo Smerfie, tam jeszcze widzę kogoś w twojej kolekcji. Kto to jest? Ten wspaniały diesel to Paweł. Paweł ma swojego brata bliźniaka, którego widzimy tutaj, to świecący Paweł. Tak, to fantastycznie. Ten Paweł nie świeci, ale za to jest bardzo ładnie pomalowany. Ma nawet po angielsku napisane swoje imię z boku, takim ładnym graffiti. Jej, jest piękny. Mogę, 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 papo Smerfie? Oczywiście, Gradobitko. Śmiało możesz się przejechać.
Now,
Juuu, ha, ha.
it's Elena of Avalor.
Ojej, jest ich tak dużo, że nie wiem już gdzie zaparkować. <laughs> Może stanę sobie tutaj obok Szymka. O, jak świetnie, bardzo mi przyjemnie was wszystkich było zobaczyć, drogie pociągi. <laughs> Papo Smerfie, masz naprawdę fantastyczną kolekcję. Dziękuję, Smerfetko i Gradobitko. Jeśli chciałybyście jeszcze kiedyś zobaczyć coś z mojej kolekcji, zapraszam was bardzo serdecznie. <gasps> Świetnie, papo Smerfie, naprawdę jeszcze się pojawimy. A teraz mówimy wam wszystkim pa pa! Do zobaczenia w następnym filmiku.